Hej, dude.
Do the robot.
Co?
Jak tam leci?
Dobrze.
W jakim samochodzie jesteś?
Mazda.
Ale jaka Mazda?
Mazda śpi trójka.
Tak?
Mhm.
Jaki kolor?
Biały, czarny opony.
Tak? <laughs> Żartujesz?
No.
A ty jak masz na imię?
Mateusz.
Żartujesz? Aleś młody Mateusz. A jak ty umiesz prowadzić samochód?
Umiem.
Jak? Pomalutku chyba, no nie?
Nie, szybko.
Jak? Ty szybko umiesz?
No, umiem.
Aż tak szybko? A wiesz, gdzie jest gaz?
Tu.
Po prawej, prawda?
Tak. A tutaj jest hamulec.
A sprzęgło?
Tutaj.
Aha, to mi się podoba. A skąd masz takie okulary?
Mam takie. Sam sobie kupiłem.
Tak?
Tak.
Masz dobrego styla.
No.
Kurde, jesteś taki trendy.
Chcesz jakąś gumę do żucia?
Co? My już mamy przecież.